Wszystkich bardzo serdecznie po odcinku ewolucji. Z góry przepraszamy, że wczoraj nie było odcinka, ale mieliśmy dla Was przygotowany ewolucji, gdzie ja ewoluowałem Pikachu, ale no mój kolega ma dzisiaj Pikachu i tak, a i u mnie było trochę z jakością, było słabo i z szumieniem, a wczoraj też nie mieliśmy za bardzo ochoty, żeby wyjść. No ale dzisiaj dla Was specjalnie dwie mega ewolucje, a więc zaczynajmy pierw Pikachu. I wierzcie, żeby miał najlepsze ataki. Będzie Raichu z czapką jeszcze to właśnie. Teraz można właśnie złapać takiego Pikachu, Pichu z jajka można wykluć i tak dalej. No i szkoda, że się trochę zbagowało, ale dobra. I jakie ma ataki? No słabe, ale teraz druga ewolucja. Dobra, teraz ewolucja. Nie wiem kogo, ale u mojego kolegi nazywa on się Rabarbara, więc Rabarbara. Idźcie na Solar Beama. Chociaż wątpię w to, bo on chyba miał Solar Beama, co nie? No to raczej nie będzie. Ale no nie chcieliśmy czekać z tą ewolucją, bo się nam nie opłacało. A nie mieliśmy dzisiaj materiału na odcinek, no chyba że aktualizacji właśnie piszcie w komentarzach, czego nie chcecie.
Taki jest.
No i słabo z atakami, no więc trzymajcie się, cześć. No i przy następnym ujęciu robimy Ponitę, znaczy mój kolega robi Ponitę. Jak widzicie, ma fajną nazwę, a więc ewoluuj ją. No i liczcie na Fire Blasta. Ciekawe, jakie będzie mieć ataki. Na następnym odcinku mój kolega ma dla was coś mega, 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 ale to niespodzianka. Ale nie wiemy też, czy mu się do następnego odcinka, do tego też Candy. Więc no, nie obiecujemy. Widzicie tego Rapidosha pięknego i liczę na...
Head half. Jakiś.
No, słabe, słabszy od Fire Blasta. No ale i tak Ponitą się nie walczy w gymie, no to... Co tam? To chyba już wszystkie ewolucje na ten odcinek. Ale nie jesteśmy pewni. Ale chyba raczej tak, więc do widzenia albo dobranoc. Cześć.